Witam was, moje chryzantemy złociutkie. Poland Time Machine. Kto by się spodziewał? Uwaga, przed obejrzeniem tego odcinka proszę o zdjęcie butów przed komputerem, ponieważ będziemy grali Ekwadorem, CEJROWSKI, BOSO przez świat, let's go. Mamy piękne, przepiękniusie drzewko, moi drodzy, Ekwadoru. Zakupy w Polsce. Musimy usunąć, moi drodzy, duchy narodowe, które są beznadziejne. Przybysz z Polski. Mamy powrót Trumpa, BOSO przez Amerykę. Zaczynajmy. Duchy narodowe wyglądają tak. No niestety duchy narodowe wyglądają beznadziejnie, więc na samym początku pójdziemy, no w co możemy pójść? Oczywiście, że w przemysł. Nasi marszałkowie to tacy generałowie jak, moi drodzy, Kanye West, Mariusz Max Kolonko, więc dla czystego mema on zostanie moim dowódcą, no i oczywiście niech będzie Chuck Norris. Oczywiście technologie wyglądają tragicznie. I pamiętajcie też oczywiście, że każdy like pod tym filmem to jedna para butów więcej, a potrzebujemy ich dużo, żeby dojść aż do Ameryki. A na eneba.com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Dzisiejszy odcinek sponsoruje Pepe Dinho. Logopedo w tym odcinku złapał Łukasza jak Sowieci Paulusa pod Stalingradem. Powiem ci szczerze, to był chyba najpiękniejszy komentarz, jaki ostatnio czytałem. Logopedow złapał w odcinku Łukasza jak Sowieci Paulusa pod Stalingradem. Boże, jakie platoniczne porównanie. Jeżeli chodzi o gospodareczkę, to sobie pójdziemy w zamkniętą, bo coś czuję, że to będzie lepsza opcja dla tutaj pana Cejrowskiego, lecz no musimy usunąć te debuffy, bo inaczej się nie ruszę, a mam trzy fabryki wojskowe, którymi nie mogę nawet produkować karabinów. Zastanawiam się, jakich demagogów sobie wybrać, bo wygląda to, że tak powiem, iście zadziwiająco. Pierwsza dama, oczywiście stabilizacja tygodniowa, to chyba to bym wybrał, żeby dawała mi boosty do Cejrowskiego. Mamy research slota, moi drodzy, musimy jeszcze zrobić te duchy narodowe, żeby mieć jakieś fabryki i żeby móc robić tutaj cokolwiek, bo no wygląda to źle. O Jezus, zapomniałem jeszcze, że za czym pójdziemy na wojnę, no to nie możemy mieć tego duchu narodowego. Wyobrażacie sobie ten duch narodowy, dziurawe buty, tylko i wyłącznie po to, żeby nie móc się przebić w dżungli w Ameryce Południowej? Dobra, dostałem tutaj z celu jakieś dywizję piechoty górskiej. Oczywiście wszystkiemu wrzucę artylerię, bo aktualnie to praktycznie siedzę i tylko modlę się, żeby usunąć ten duch narodowy, czyli dziurawe buty i wszystkich won. Boże, ja tu patrzę na to drzewko i my mamy tutaj cele na wszystko, moi drodzy. Na Francję, na Rzeszę, na UK, na Włochy. Mamy tutaj BOSO przez świat, oczywiście buty z CCC. Nowe dowództwo zostało zrobione fantastycznie i teraz dopiero robimy przybysza z Polski i możemy zacząć nagrywać. Oczywiście techy tutaj też staram się rozwijać. Przybysz z Polski. W naszym państwie pojawił się tajemniczy przybysz. Mówi w dziwnym, nieznanym dla nas języku. Próbowaliśmy się z nim porozumieć, ale mówi do nas: dzień dobry, kur, a po polsku nie rozumiesz? Daj mi to, co masz w ręce. No daj. Nie wiem, co to znaczy, ale to chyba jakieś przywitanie. <laughs> I po chwili zaczyna mówić po hiszpańsku.
Moi drodzy, Wojciech Cejrowski przejmuje kontrolę nad Ekwadorem i możemy zacząć zabawę. Sklep kolonialny został zrobiony i teraz albo pójdę, moi drodzy, w yerbę, albo w inny rodzaj yerby i pójdę tutaj w atak i obronę armii. Tu jest reorganizacja, tu jest limit wydajności produkcji. Tutaj jest racjonowanie zaopatrzenia plus 100% i większe przełamanie. Wiecie co? Pójdę w zaopatrzenie. Robimy to. Wybrałem sobie też demagogów, którzy dają mi stabilizację tygodniową, więc powinna rosnąć jak najszybciej. Produkcja miodu kociewskiego. Dużo pracy, ale miodzik jest pycha. Oczywiście, że tak. I teraz idziemy albo w książki Trumpa i usuwamy analfabetyzm, albo książki Petersona, albo książki Cejrowskiego. I chyba pójdę tutaj w książki Cejrowskiego, bo one dają nam research slot i nareszcie będziemy mogli rozpocząć ofensywę na całą Amerykę. Boże, ja dopiero teraz zauważyłem, że mamy tutaj demagoga wojskowego, który nazywa się Mariusz Max Kolonko i on jest specjalistą od dywizji pancernych. Chyba od wysyłania do Liberata, nie? Powrót Trumpa. Dostajemy cel na państwo marionetkowe w USA. Pomoc trackerom. Dominium Kanady dostaje wpływy autorytarne. Tutaj jest meksykańska opozycja. Tu są strajki trackerów w Kanadzie i w Meksyku. Możemy zrobić nawet sojusz kolonialny. Wow, to może być naprawdę w porządku. Ale na początku no muszę coś zacząć podbijać. Nagły przyrost kobiet w ciąży. 10% więcej manpowera. I moi drodzy, zaczynajmy robić już boso przez Amerykę. Koniec pandemii Hiszpanki. Boże, nareszcie. I oczywiście pierwszą atakujemy Kolumbię, bo ona będzie najlepsza. Mam nadzieję, bo mam tu też suppliesy i oni też mają troszeczkę niczego i Wenezuela też ma dużo ropy i później trzeba wjechać w Peru. Oj, to będzie ciężka kampania. Okej, Kolumbia zrobiona. Zrobimy sobie buty z CCC i oczywiście wjeżdżamy na samym początku w Kolumbię. No. Tutaj powinno nam się udać to nawet szybko dosyć przepuszowywać, raczej, ale no nie jestem co do tego święcie przekonany. Dzięki Bogu, że twórca moda dodał tutaj dywizje górskie, bo prawdopodobnie bym się teraz popłakał, ewentualnie składałbym papiery o przyjęcie do Choroszczy najprawdopodobniej. Oczywiście doktrynki lecą i moi drodzy, teraz czas będzie na Wenezuelkę, bo tutaj z tego co widzę, to Kolumbia już została podbita. O, Cartagena. Boże, jak widzę Cartagenę, od razu mam w głowie Kartaginę, która przegrała wojnę z Rzymem. Pięknie. Kolumbia, moi drodzy, leci do nas. Od razu ją wchłaniamy całkowicie. No i pięknie, moi drodzy, podbite, więc teraz szykujemy się oczywiście na Peru. To będzie naszym drugim celem, bo Peru jest tym krajem niestety w Ameryce Południowej, z którym ciężko jest po prostu walczyć. Chuck Norris choruje. Jak to? Przecież on nigdy nie choruje. Dobrze, że zaatakowałem dosyć szybko Peru, bo prawdopodobnie mieliby tutaj z 40-50 dywizji i stałbym tutaj 2 godziny, ale na szczęście się jednak udało. Zaczniemy też werbunek troszeczkę lepszy i żeby mieć troszeczkę więcej tych moich dywizji. Wygląda to bardzo źle obecnie, ale no mam nadzieję, że będzie lepiej. Ale w sumie to Peru już zostało praktycznie zdobyte. Po Wenezueli będziemy robić Chile, ale to może jeszcze nie. Poczekajmy chwilę.
Pięknie, Peru zostaje podbite, flota Peru wpada do mnie, perfekcyjnie. Teraz oczywiście wszyscy na granicy z Wenezuelą. Idealnie jestem na granicy z Wenezuelą, więc też skorzystajmy, bo ją zdobyć to też się fajnie można zblobować. Zrobimy jeden, moi drodzy, jedną wiarę, jeden naród. I nie wiem, jak działa ten cel na USA, ale spróbujemy coś z tego zrobić. I albo wjedziemy w Brazylię, albo w Boliwię. Chyba bym wjeżdżał bardziej z tego, co widzę. Światowy Dzień Kociewia. Okej, jak najbardziej, czyli zmieniamy nazwę, czy jeszcze jak? No, proszę bardzo, niech będzie. O, oczywiście zapomniałem, że Peru ma punkty na last stand. Pierwsza wtopa. Jeden z urzędników zapomniał wysłać depeszę o zmianie nazwy w stolicy prowincji Wysp Galapagos. Gdy CEJROWSKI przybył tam z wizytą, nadal kwitam stara nazwa. Uuu, niestety. A to nie tak, że ja już jestem praktycznie gotowy na World Conquest? No, niestety w Hearts of Iron 4 to Hearts of Iron 4. Trzeba po prostu poczekać, aż wróg skończy last standować i wtedy możemy zaatakować. O, już skończył, więc fantastycznie. Brazylia to będzie za wcześnie. Chyba bym Boliwię wolał na początku zaatakować po Wenezueli. Znowu last stand. Jezus, ile można, ludzie. Znowu last stand. Zobacz, widzicie to? Znowu last stand. Po raz kolejny, patrz. I atakuje i co, znowu last stand będzie? Nie no, tym razem już chyba punktów brakło na last standa. Na szczęście, że tak powiem. Chyba tutaj Caracas zdobędziemy już. Znowu last stand. Dobra, panowie do przodu, proszę bardzo, świetnie. I teraz podbijemy Boliwię i chyba darujemy sobie Brazylię, nie? Chile. O, Wenezuela zostaje zajęta, więc fantastycznie. Ale podoba mi się to, że mamy bardzo dużo fabryk po podbojach tego wszystkiego i musimy tutaj zadbać po prostu o logistykę bardziej niż o sprzęt, bo jest bardzo źle. Dobrze, witamy w Boliwii. Tutaj CEJROWSKI już dociera. Nie wiem, czy będę chciał podbijać Brazylię, ale jednak trzeba ją podbić, żeby dostać tutaj, moi drodzy, widzicie, tak jakby kory na to wszystko. I tu mamy odcinek Kostaryka, Panama, neutralna. A, bo tu będziemy szli do Ameryki. Dobra, to jednak trzeba, moi drodzy. Pierw zrobimy Boliwię, później Chile, później Paragwaj i później Brazylię na końcu. To ja już się, mam tutaj bardzo dużo sprzętu, ja już się muszę zacząć masowo wywerbowywać. No i panowie, Boliwia pięknie wskoczyła. Teraz moje wszystkie dywizje na kierunek Chile, a po Chile będzie Urugwaj i Paragwaj. To minie z czasem, niech tylko te dywizje sobie jak najszybciej tutaj przywędrują. Oczywiście wystawiamy jak najwięcej wojska, jest to tylko możliwe. Dobra, dywizje są, witamy bardzo serdecznie. Hej Chile, witam was bardzo gorąco. Ej, w sumie jakbyśmy tędy poszli, to byśmy nawet byli w stanie ich okrążyć, więc to jest w sumie fajna opcja. Ty, no i nawet okrążyłem armię Chile tutaj. No pewnie to są większość ich wojska, więc już push powinien iść raczej bezproblemowo. Paragwaj i Urugwaj zrobiony. Brazylię poczekamy, powrót Trumpa też. Na razie robimy sobie stand-upy Wojciecha Cejrowskiego. Nie no, wydaje mi się, że tyle wojska to raczej powinno sobie poradzić, nawet ze wszystkimi problemami na froncie, więc chyba damy radę. Jezus, jak te dywizje młócą, one po prostu idą przed siebie. Chile już jest nasze, witamy bardzo gorąco. Dobra, no tutaj to raczej będzie easy. No Paragwaj też nie przewiduje żadnych problemów z podbojem Paragwaju. Muszę tylko zrobić więcej dywizji górskich, nareszcie. Tylko mogę zrobić 3, więc sami widzicie, jak to wygląda. Spróbuję zwiększyć rozpiętość moich dywizji, może da mi to większy limit, wątpię. A, no i oczywiście Paragwaj last standuje w jednej kratce, w dżungli, wiesz o co chodzi. W dżungli last standuje, nie? Oj Boże kochany, bywa i tak.
Atakujcie już. Okej, teraz możemy zacząć już bez problemu odcinek Brazylia, więc raczej to powinno być, moi drodzy, fajne wejście. Niestety moje dywizje po półgodzinnym wydaniu im rozkazu nie potrafiły tutaj dojść na miejsce. To jest oczywiście bardzo mocno nad tym ubolewam, ale zbytnio nie mam innego wyjścia. No i sądzę, że Brazylia padnie stosunkowo szybko. Przynajmniej tak powinna paść. Niestety zaopatrzeniowo to wygląda tragicznie, to już jesteśmy chyba do tego przyzwyczajeni po prostu, ale raczej powinno to wyjść ok. Jak już wciągniemy całą Brazylię, no to już praktycznie będzie koniec gry, bo będę już tak silny, że mogę dosłownie podbijać Amerykę. Po kierunku Brazylii zostało mi jeszcze odcinek Argentyna, no to też nie będzie ciężkie, raczej to przejadę bez problemu. Brazylia została dosłownie zmiażdżona. Jeżeli chodzi o sprzęt, mamy go bardzo dużo, więc odcinam troszeczkę fabryk jeszcze z artylerii i, moi drodzy, zostawiamy coś takiego. Pięknie. Mam 8000 artylerii, więc no, że tak powiem XD. I po Argentynie będzie BOSO przez Amerykę. Brazylia, proszę skapitulować już, to było fajnie. Ej, ta wojna z Brazylią była naprawdę zadziwiająco prosta, nie? I to tak mówię serio, serio. Teraz weźmiemy sobie tylko naszą jedną pełną armię. Dorzucimy tutaj troszeczkę dywizji, bo widzę, że jest bardzo mało wojska. O, i teraz możemy atakować. Dobra, zapomniałem jeszcze o Urugwaju, to raczej mnie to nie interesuje już. Argentyna powinna też już pójść jak spłatka. Fantastycznie, no praktycznie neutralny Ekwador kontroluje wszystko. Zostało mi jeszcze chwilę, żeby dziedzictwo Boliwara, żeby Panamę kontrolować. To będzie najlepsza opcja. Ja już sobie zgromadzę, moi drodzy, tutaj flotę, bo wiem, że będę musiał wykonać desant. Ej, Argentyna to jest dosłownie wejście i wyjście, nie? Te dywizje są tak mocne, CEJROWSKI prowadzi tak dobrze swoją armię do przodu, że my dosłownie w 10 sekund jesteśmy w Buenos Aires i kapitulujemy praktycznie całą Argentynę. Jeżeli to wyjdzie, to będę aż zdziwiony. Jeżeli oni skapitulują dosłownie po puszu moich 100 dywizji. Robię jeszcze oczywiście desant na plecy, jakby tutaj miało się coś nie udać, ale okej, w sumie łatwo. Dobra, to teraz czas na Kostarykę, moi drodzy, i to też będzie raczej easy. Nasza flota już niech wróci do bazy, a po Kostaryce będzie czas na neutralną Nikaraguę i Honduras. Idealnie, więc zaczynamy. Okej, przejeżdżamy ich tutaj i po tym wszystkim będzie Salwador i Gwatemala. Ale ja zrobię powrót Trumpa, zobaczymy, co to będzie oznaczać, czy on wróci od razu na front, na tron, bo ja nie mam pojęcia, nie grałem jeszcze tym drzewkiem. Tutaj raczej ta Ameryka Południowa to powinno być totalne easy, tak jak widzicie. Okej, powrót Trumpa został zrealizowany. Dostaliśmy tylko cel na Amerykę. Tutaj klikniemy na Meksyk, niech będzie się działo. Okej, tutaj to wyglądało nawet, że tak powiem, easy. Chociaż, żeby być bliżej Meksyku, to lepiej już wykończyć Salwador i, moi drodzy, Gwatemalę. Zabawne jest to, że ja nie muszę nic korować, bo ja mam praktycznie na wszystko kory, więc panowie, no, strasznie silny ten Ekwador. I możemy odnowić dziedzictwo Boliwara, no i panowie, oczywiście, że tak, nową Grenadę stworzyliśmy. No i o to chodzi. Teraz oczywiście to, tutaj wjeżdżamy w ciebie i w ciebie, bum, bum, to powinno też wyjść bezproblemowo, no chyba że będzie last stand, co było oczywiście spodziewane z tego, co widzę. Po prostu troszeczkę poczekamy Ty, dziwne, Gwatemala skapitulowała wcześniej niż Salwador. To jest akurat ciekawe. A, bo Salwador jeszcze na last standzie stoi. Czy kiedyś im się skończą punkty na last stand, prawda? Mam taką nadzieję. Pierwsza pielgrzymka zagraniczna, sojusz z Meksykiem. Wiecie co? Pomożemy trackerom. Może się uda ten sojusz z Meksykiem podpisać, to było spoko. Ja tutaj jeszcze w międzyczasie rekrutuję ponad 90 dywizji, więc to powinno być raczej ok. O mój Boże, Rafał Trzaskowski rozpoczyna wojnę domową? Przecież Polska nie istnieje. Co tu się podziało w ogóle? Jest wojna domowa w drugiej Rzeczpospolitej, w której PiS walczy z Ukrainą i Ukraina podbija PiS. Boże, kochany. Dobra, sojusz z Meksykiem. Meksykancja, okej, czyli Meksyk się podpisał pod tym sojuszem. Dobra, to wiecie co? Zerknijmy, czy by to wyszło w ten sposób. Czy moje dywizje by były w stanie ich rozjechać? Tutaj oczywiście jesteśmy ustawieni jeszcze na kanale La Manche. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I ja tutaj już jestem, moi drodzy, na granicach bardzo ładnie. Oni mają wojnę z Japonią, ja wypowiem wojnę Stanom Zjednoczonym. Okej, nie mam tutaj żadnego celu, z tego co widzę, więc spróbujemy teraz uderzyć naszą Ameryką. Kanał La Manche został zajęty, znaczy powinien zostać zajęty bez problemu, chociaż szczerze wątpię, bo tu jest ogromny attrition. Spróbujemy uciec z tymi wojskami gdzieś, bo tutaj jest ogromny attrition i zdobyć ten kanał panamski to będzie naprawdę hicior. A jak wyglądają sprawy w Ameryce? Lul, sprawy w Ameryce wyglądają nawet okej. Jesteśmy, oczywiście Amerykanie last standują klasycznie, nawet nie jestem zdziwiony. Zajęliśmy Los Angeles i podbijamy Stany Zjednoczone dla Meksyku. O, Stany Zjednoczone tutaj też mi wylądowały. Oj, dobra panowie. <clears throat> Trzeba się przeorganizować i trzeba wziąć tą grę niestety na poważnie, bo będzie bardzo, bardzo źle. Tutaj sobie też zrobimy coś takiego i damy pana tu. Damy tutaj 6 dywizji. Dobra, to powinno w 100% wystarczyć i zabezpieczyć nas od Ameryki, a tutaj powinniśmy cały czas puszować w Stanach Zjednoczonych i wygrywać, więc wygląda to fantastycznie. Nawet dążyłbym do tego, żeby ich w jakiś sposób tutaj pookrążać, żeby ta wojna była prostsza. Dobra, tutaj nasze dywizje przybyły. Tutaj mamy jeszcze wojsko, które też jest przetransportowane. Panama jest aktualnie pod oblężeniem naszych wojsk, więc no GG, mamy kanał panamski, więc wygraliśmy. Teraz wszystkich panów proszę tutaj i prowadzenie ofensywy jak najszybciej. Ty, nawet to dobrze wygląda. Ej, może będę w stanie ich okrążyć. Poczekaj, czekaj, czekaj. Jakby oni nie nadążyli, to by było nawet bardzo fajnie. Aha. Jeżeli <clears throat> Amerykanie nie będą nadążać, to powinno być w porządku. No dobra, może być. Czy to zostało podbite? Oj, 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 moi drodzy. Jak zwykle. Czy ja będę w wojnie z aliantami? Ja jestem w wojnie z aliantami, ale fajnie. Fantastycznie wręcz. Na szczęście dobrze, że mam tu wojsko, to ono przynajmniej sobie z nimi poradzi. O, Związek Radziecki mi chce pomóc. Ciekawe dlaczego. Dobra, tutaj troszeczkę aliantów się wylało z Curacao, a raczej to nie ma żadnego problemu. Tutaj troszeczkę się zatrzymamy w tej Ameryce. Niech się moje dywizyjki przeorganizują troszkę. Poczekamy tutaj na doczyszczenie sytuacji i dopiero później wyślemy wszystkich tam.
900 rakiet nam brakuje z jakiegoś powodu. A no tak, no bo ich nie produkujemy, to jest chyba logiczne. Okej, no i z tego co widzę, to jesteśmy w stanie to podoczyszczać, ale oczywiście wszyscy alianci są sfokusowani tylko i wyłącznie, moi drodzy, na mnie. I to jest najdziwniejsze i najgłupsze w tym wszystkim. Zaraz Rzesza pójdzie na wojnę z ZSRR, co ciekawe, a my musimy się modlić, bo tutaj całe, widzicie, tutaj wszystkie wojska aliantów przyleciały, naprawdę. To jest dla mnie to jest trochę zadziwiające, że AI aż tak bardzo cię fokusuje. Jeszcze jakby to miało jakikolwiek poziom trudności, ale no wiecie, o co chodzi, no niech już będzie. Dobra, na szczęście Curacao domknięte, te wysepki też domknięte, więc jest fantastycznie. Tutaj przesyłam wojsko, ale za czym ono się rozejdzie, to potrwa jeszcze 15 lat. A tutaj jest finalny bastion aliantów, z tego co widzę. I nareszcie zaczynamy wygrywać. Tej, czy poczekaj, bo Polska Rzeczpospolita Ludowa powstała gdzieś i ona dołączyła do frakcji z ZSRR. Gdzie wy jesteście? Jezus Maria, tak wygląda Polska Rzeczpospolita Ludowa? Nieźle. O mój Boże, dobra, udało się odepchać mojego wroga w Wenezueli, chociaż tyle, że tak powiem. Może być, nie będę wysadzał kanału panamskiego, nie mogę wejść na gospodarkę wojenną też, bo nie mam poparcia do wojny, co jest straszne wręcz. Cere zostały mniej więcej porobione. Muszę jakoś przewertować dywizję ogólnie, bo nie wygląda to aktualnie w porządku. Damy może coś takiego. Musimy troszeczkę przedzielić front. W sumie mógłbym coś dorekrutować najprawdopodobniej, bo mam 500 000 karabinów, więc też tak uczynię i po prostu zalepię tutaj te dziury. Niech będzie. W Ameryce przestałem atakować, bo Amerykanie już poprzysyłali po 3 dywizje na jedną kratkę, więc sami widzicie, jak to wygląda. Różańce bojowe. Oficjalne różańce dywizjonu Maryi nawleczone na oryginalną linkę spadochronową typu okej, Rosomak, pojazdy mechaniczne. Tego nawet nie potrzebuję za bardzo. I tutaj nam się chyba drzeweczko kończy z tego, co widzę. Puściłem troszeczkę atak, zrobiłem przemiankę troszeczkę template'ów, żeby one były mocniejsze i zobaczymy teraz, jak wygląda walka. No teraz to jest troszeczkę niebo a ziemia, ale Amerykanie będą mieli 4000 defa walcząc na swojej ziemi. No tak jest po prostu USA zaprogramowane i nic z tym nie zrobię. No chyba że znajdę w miarę prosty teren i będę w stanie ich zmieść z powierzchni ziemi. Tutaj będzie trzeba wystawić mój, że tak powiem, żołnierzy Chrystusa, bo inaczej będzie bardzo słabo. Dobra, i tutaj wystawiłem teraz moje dywizje i postaram się od tyłu zaatakować tymi dywizjami, zmieść tutaj aliantów na plecach i później wysłać to jako wsparcie do Stanów Zjednoczonych. Tutaj niestety z tego co widzę, no attrition bardziej mnie zabija niż mój przeciwnik i niechęć do podzielenia po prostu wojsk, ale to chyba powinno pójść lepiej za niedługo, tym bardziej, że tutaj te dywizje już zobaczcie. Problem z attrition jest ogromny, ale idziemy coraz dalej, więc jest spoko. Ty, nam się naprawdę udało to fajnie przebić, zrobić naprawdę dobrą kontrofensywę. Jedyne, czego tutaj brakuje, to logistyki w tej Ameryce Południowej. Tak to byśmy siekali i dosłownie szli przed siebie w sekundę. Dobra, przeniosłem wszystko praktycznie do Ameryki, moi drodzy, żeby moje dywizje już zmiażdżyły bardziej Amerykę, bo jeżeli się będę fokusował w kółko w walce w dżungli, to ja stamtąd nigdy nie wyjdę, więc spróbujemy może tak i tak. Tak by było najbardziej, że tak powiem, adekwatnie się przebijać w Stanach Zjednoczonych. Tym bardziej, że tu jest większość amerykańskiej armii. Gdybyśmy ją po prostu jakimś cudem nawet okrążyli, to byłoby dosłownie fantastycznie. A idzie już nam coraz, że tak powiem, coraz lepiej chyba. To by może nawet siadło, ale oni chcą się wycofać całkowicie. Ja muszę iść w głębsze okrążenie, widzicie? O wiele głębsze. No dobra, z tego co widzę, to jest fantastycznie. Nasze dwie armie miażdżą Amerykę, więc powinno być to nawet okej. Mam wystarczająco na szczęście dywizji też do ataku. Tutaj już mnie Amerykanie nie zatrzymają, więc jest fantastycznie. A w Ameryce Południowej jak to wygląda? Zobaczmy. Tragedia. No istna po prostu tragedia. Cała armia Ameryki Południowej mnie atakuje, dosłownie, tutaj w Ameryce Południowej. Nawet nie bronię tego, bo nie mam naprawdę nie mam ochoty, nie? Tak dosłownie. I to kompletnie olewam. Liczy się dla mnie skapitulowanie USA. Reszta już nie ma żadnego znaczenia. Ta gra już jest wystarczająco rakowa. Ty, zobacz, jakby oni jakimś cudem zmiażdżyli, to my okrążyliśmy tutaj praktycznie ponad 20 dywizji. Aha, dobra, udało nam się to okrążyć, więc to chyba jest, że tak powiem, małe zwycięstwo dla nas. Boże, Kanada padła. Zobacz, Ameryka tutaj na froncie po jednej dywizji, stary, kraju u siebie. Ale tutaj mają nasrane tyle wojska, że to jest aż nierealne. To jest aż po prostu zadziwiające, nie? Oczywiście już się pojawiają minusy w karabinach, no klasycznie. Klasyczny chojek. Kto skapituluje pierwszy? Ja czy Stany Zjednoczone? No ja tu obstawiam Stany Zjednoczone. Byśmy tędy szli. Ty, ale ładnie to wyszło. Boże, do przodu, panowie, do przodu, błagam. Na Waszyngton, Baltimore, Filadelfia. Przechodźcie głębiej, panowie, chłopaki, błagam was. Do przodu. Lubię się tak wbijać mojemu przeciwnikowi na plecy, wiecie, w tych grach, bo wtedy ja myślę, że o kurde, oni będą mieli problem z zaopatrzeniem, ale później sobie przypominam, że gram na AI w choju, więc ono nigdy nie ma problemów z zaopatrzeniem, nawet gdzie normalny gracz by stracił 6000 dywizji, to tam już nie stracą oni w ogóle, więc mam 500 000 sprzętu broni, więc wydaje mi się to nawet w porządku. Zaraz powinniśmy zdobyć Amerykę. Niestety tutaj atakujemy Kanadę z jakiegoś powodu w większości przypadków. No, wygląda to zadziwiająco, ale postanawiam się po prostu sfokusować już na tym jednym froncie. Niech tutaj chłopaki zrobią cokolwiek, niech się tutaj przyślą jak najprędzej. Nie mam niestety żadnej artylerii kompletnie, nawet gdybym chciał ją produkować, to jej raczej nie wyprodukuję. Okej, dobra, teraz większość dywizji podeszła, więc tempą masą możemy po prostu puszować mojego wroga, jak dzikie, jak po prostu dzicy ludzie, nie? <laughs> No i pięknie. Waszyngton już upada, ledwo nasi żołnierze go zdobywają. Wygląda to zadziwiająco. O Boże, tak, tak. Na New York. Boże, jakie tu, stary, jakie tu jest, zobacz, jakie to jest taplanina dywizji. Dobra, udało mi się to odciąć chociaż, więc oni teraz powinni ich zmiażdżyć tutaj w tym kotle. No nie wierzę, że oni się utrzymają dłuższą chwilę. No chłopaki, żarty żartami, ale jak tak można? To jest zbrodnia w biały dzień dosłownie. Dobra, tylko zmiażdżcie to, jest. USA kapituluje i ja już wygrałem tę kampanię. Reszta mnie nie interesuje. Ważne, że USA skapitulowało. Reszta już mnie totalnie nie obchodzi. No, czysto teoretycznie, gdybym chciał, to bym wziął teraz te dwie armie, posłałbym je po prostu na południe i bym po prostu ich miażdżył z północy, jadąc tutaj cały czas, ale nie wiem, czy ja mam na to ochotę. No, możemy jeszcze chwilę spróbować. Najzabawniejsze jest to, że Meksyk właśnie kontroluje Stany Zjednoczone. Mam nadzieję, że wykorzysta jego potężny przemysł. No i tak jak sądziłem, jakbym przycofał tutaj armię, to już bym na nich ruszył jak grom z jasnego nieba. Dobra, ale panowie, powiedzmy, że tak kończy się odcinek z Cejrowskiego. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie jeszcze więcej kontentu z tej modyfikacji, bo jeszcze trochę rzeczy jest do ogrania. I polecam wam sprawdzić te filmy z Hearts of Iron 4 teraz, które wam się wyświetlają. Mam nadzieję, że będziecie się na nich też świetnie bawić. No niby upadek, niby zwycięstwo, nigdy nie mów nigdy.
CEJROWSKI Boso doszedł do Waszyngtonu z dżungli Ekwadoru.